Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku kolekcja Top Class i kolejne nowości do mojej kolekcji. Nie wiem, czy pamiętacie, ale otwierałem również węgierskie produkty i tam jest do trafienia kolorowy Dibusz. Na ten moment miałem trzy karty kolorowe z Dibuszem, niebieską, zieloną i czerwoną. Brakowała fioletowa i złota. No i dzięki mojemu przyjacielowi Tamasowi mam kolejną kartę do kolekcji, złoty Dibusz, czyli w tym momencie są cztery kolorki, brakuje już tylko fioletowy. No i oprócz tego Tamas mi jeszcze tutaj ogarnął holo z Ronaldo, bo to była też moja brakująca karta. Kilka dni temu od chłopaków ze sklepu Kraken Shop dostałem również Zielińskiego i w tym momencie brakuje już tylko jedna karta holo z Tonalim, która również idzie do mnie od Sylwka. Także za niedługo będzie komplecik, wszystko będzie, brakuje jeszcze tylko tutaj yy, kolor fioletowy z Dibuszem, no i troszkę tych kolorków podstawowych naszych tutaj Unbeatable. Dlatego dzisiaj sobie otworzymy te siedem saszetek i postaramy się coś fajnego trafić. Także z holo jest komplecik praktycznie, jeszcze tylko ma dojść do mnie Tonali z Włoch i będzie czterdzieści kart holo w kolekcji, także super sprawa. A my teraz lecimy tutaj z unboxingiem tych saszetek i mam nadzieję, że wpadnie coś z tych braków tutaj. Także thank you very much, my friend, for help. I otwieramy saszetki. W pierwszej mamy Electric Davies z Bayernu. Następnie Wirtz, Musiala, Niemcy. Mane Impact Hero Al Nassr. Również Mane Masterclass. Yahya też Al Nassr, Mbappé, Wirtz i Baena. Saszetka numer dwa. I znowu mamy Wirtza i Musiale z Niemiec. Dalej ponownie Mane Impact Hero. Tu mamy Walkera, Winner, Anglia. No i Cristiano Ronaldo Unbeatable. Stiller, Niemcy, Haaland, Manchester City, Bellingham, Real i Garnacho, Argentyna.
Saszetka numer trzy. I mamy Magic Mix Kane Palhinha z Bayernu, Salah Impact Hero Liverpool, Winner Martinez Inter, Masterclass Morata Hiszpania, Alisson Liverpool, Mike Maignan Francja, Kolo Muani Francja i Cucurella Hiszpania. Tchouaméni Francja, Impact Hero Electric McAllister Argentyna, Max Power Taremi Inter, Endrick Future Star Real, Eder Militao Real, Mkhitaryan Inter, Van Dijk Liverpool i Ruben Dias Manchester City. Electric Andrich Niemcy, Szoboszlai Gravenberch Liverpool, Yamal Electric Hiszpania. No i mamy kolejną kartę Unbeatable Vinicius, podstawowa wersja. Al-Khaibari Al Nasr, Tagliafico Argentyna, Theo Hernandez Francja i jeszcze raz Al Nasr Al Ghanam. Dużo kart Al Nasr dzisiaj nam wpada. Przedostatnia saszetka. I znowu będzie jakaś tam karta Unbeatable. Same karty Unbeatable, tylko nie w kolorze. Electric Kimmich Bayern, Niemcy Magic Mix Tah Rudiger, Ronaldo Al Nasr, Erling Haaland Manchester City Unbeatable, Manuel Neuer Niemcy, czy nie Bayern, Simakan Al Nasr, Gavi Hiszpania i Lucas Vazquez Real. No i ostatnia saszetka. Wow, mamy kolorek! No proszę! W końcu wpadł kolorek dzisiaj. Złoty Harry Kane. Mieliśmy Kane'a, mieliśmy złotego Harry'ego Kane'a, czyli niestety nie będzie to nowa karta do kolekcji. No ale fajnie jest. Złoty Harry Kane. Unbeatable Harry Kane w kolorze złotym. Masterclass Kras, Rodri Manchester City, Brahim Diaz Real, Foden Anglia, Frattesi Włochy, Leroy Sané Winner Bayern, Alexander Arnold Impact Hero Liverpool i Max Power Stones Anglia. Tak więc mega sprawa. Dwie nowe karty do kolekcji dzisiaj. Złoty Dibusz i Ronaldo Holo Giants. Coraz mniej tych braków. Głównie tutaj jeszcze w kolorkach tych naszych.
bo z Węgier brakuje już tylko Dibusz w kolorze fioletowym. Także jeszcze on do ogarnięcia, a tak będzie jedynie co do trafienia to te złote tutaj Unbeatable. Ok, moi kochani, jeżeli ktoś posiada dużo tych kart kolorowych Unbeatable, dajcie znać, chętnie się wymienię, bo mam dość dużo tych powtórek, więc możemy sobie wzajemnie pomóc. Ok, to tyle na dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!